Yo, człowieki, z tej strony BuriGie, witam w grze Gothic dwa Noc Kruka z modyfikacją The Returning. Yy, hmm, hmm, hmm. Portal, handlarz broni dla bandytów, co o tym wiem w ogóle? Bandyci pokonują drogą między gospodarstwami, być może tam... Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Nie zasłużył sobie na to.
Myślę na temat, znaczy myślę na temat, myślę, żeby spróbować się z tym questem zrobić, wyrobić, zrobić go, czy jakkolwiek to powiedzieć, i dostać zbroję wodnego kręgu, bo zbroją wodnego kręgu, ze zbroją wodnego kręgu będziemy mocno do przodu.
Ale gniew Beliara był tak wielki, że przemierzył on całą ziemię, by znaleźć bestię.
Tak ultra mocno, sądzę, że ona będzie... Uff, to ma pięć, dwadzieścia pięć, dziesięć, tamta miała po czterdzieści obrony na przykład na broń, więc już będzie przyjemnie, a oczywiście pod broń podchodzą potworki. Boże, jak głośna jest ta gra w pizdu. Ściszę se, mam na klawiaturze przycisk ściszania systemowego. No, coś chciałem powiedzieć, czy chciałem coś powiedzieć? Coś chciałem powiedzieć. A i z tą zbroją to będziemy mogli, wiecie, chodzić sobie po lasach i tak dalej, kozaczyć się ogólnie. Tylko żeby dołączyć... Nie, nie, nie właśnie, będziemy mogli łatwiej to zdobyć tornamenty. Więc na propsie. Żeby zrobić ten quest, to, to może być dość trudne, słuchajcie. To jest jeden z trudniejszych questów na ten moment gry. Ja mówię jeden z trudniejszych, on jest naprawdę w pizdu trudny! Bo musimy się mierzyć z dużymi grupkami bandytów, a jak wiecie, jeden bandyta może mnie złożyć na strzała, na kryta, czy z łuku, czy z czegokolwiek. Więc muszę to robić powoli, ostrożnie i najchętniej to bym zgarniał jednego bandytę po kolei, choć to nie jest proste. A pamiętajmy o tym, że, że wciąż jeden bandyta może mnie złożyć. Pogłupię się, zrobię błąd, nie zablokuję jednego ciosu, ten cios okaże się ciosem krytycznym i ja nie żyję. Więc nie jest prawilnie. Tutaj tych bandytów na moście, nigdy tego nie robiłem. Czekam, aż będę wystarczająco silny. Boże, ej, ile razy cię zabić? No go... A, fajnie, nie da się zablokować. To wciąż zwykły goblin. A to warto zapamiętać, słuchajcie, to znaczy, że w tej grze respią się potwory w niektórych miejscach. W modzie. Normalnie to się respiły dopiero po przejściu rozdziału. Nie wiem, z czego się cieszę w sumie, bo muszę się... <laughs> muszę się zmierzyć z tym pedrylem. Jak widzicie, moje szanse nie są zbyt duże. Mógłbym te zioła może sobie nie, nie jeść ich, to potem będą mikstury robić. O, biegnę z grzybem, pozdro. A, myślałem, że będę biegł z grzybem i z łukiem, to było w ogóle słytaśnie. Nie wiem, czy mam jakieś szanse z tym goblinem. Wydaje mi się, że jakieś mogę mieć. Eee, może szkoda, że to trzeba usuwać, a można przytrzymać. Trzeba klikać na tą klawiaturę, ten backspace. Boże, ale krwi się polało.
To może się udać. Aaaa, pięknie. Widzicie, każdy, w każdym ciosie z łuku goblin tak trochę... <laughs> Wiecie, o co chodzi. Wzdrygnął się, jak ja kiedy już nie mogę jeść więcej, a każą mi jeść więcej. Dobra, zjedzmy tych grzybów trochę, może nam mana wskoczy pięć więcej. Dobrze, że nie wskoczyła, bo lepiej wiecie, bo ta mana będzie z czasem kosztowała coraz więcej, to lepiej sobie te grzyby zostawić, kiedy już mamy max man. O, grzyby. Grzyby, czemu ja ich nie zebrałem? Nigdy tędy nie chodziłem, o co kaman? I od razu pogadałem może z Akilem, bo mu zniknęło dwóch roboli. To dostanę nowy tam wpis w dzienniku, że okej, ogarnąłem, że e, interesuje się questem ogólnie i tak dalej. A, właśnie, jeszcze jedna ważna rzecz. Tutaj jesteśmy blisko innego, takiego mniejszego oboziku bandytów, do którego trzeba pójść, bo tam znajdziemy lekką rybę, znaczy w ciele z jednego tych ziomów, a w tej lekkiej rybie będzie schowany list. I ten list bardzo nam pomoże, bo to on jest potrzebny do wykonania questa. On pozwoli nam oskarżyć tego handlarza bronią, bo będzie potwierdzeniem, że on jest w to zamieszany. Tylko mam nadzieję, że dojdę do tych bandytów, a potem będę w stanie się z nimi zmierzyć. Miło, że się zbagował ten. On tak, w szczurach nic nie ma. Kiedyś było mięso. Oczywiście młot musiał usunąć to, bo jakby kuźwa dawało mięso, to zbyt O P. Tutaj są, jest kilka właśnie polnych bestii, to ja się nimi zaopiekuję. O, ja mam no, dwa strzały, jak dobrze kryty wejdą, to bardzo miło. Nie no, czuję, że jestem trochę silniejszy niż na początku. I czuję, że potwory są o dużo bardziej agresywne niż w podstawce. Bo polne bestie dłużej się zbierały do ataku normalnie. Okej. Tu gdzieś też wargi są w pobliżu, więc lepiej, wiecie, nie zachodzić za daleko. Dobra, ale są tylko polne bestie na razie. Bo z wargiem to nie mamy najmniejszych szans, ja jestem tego pewny. Czy to z łukiem, czy to bronią, nie mamy. Na niewtajemniczonych warg to jest taki pies orkowy. Jest taka dużo silniejsza forma wilka. W jedynce się nazywało dokładnie pies orkowy. W dwójce zrobili je bardziej takie ciemne, są prawie że czarne. W jedynce były takie brązowo-żółte i zmienili im nazwę na wargi, wiecie, bo teraz są wargami. Czyli takimi chodzącymi ustami. Tam szkielet już widać. Nie wiem, czy będzie widać po zrobieniu filmu, ale tam na wprost były. Po zrobieniu filmu miałem na myśli renderingu, bo wiecie, to trochę zmniejsza jakość. Okej. Trochę nam expa wpadnie, to jest bardzo fajna myśl.
Okej, dalej się nie będę zapuszczał, słuchajcie, bo boję się, że to może się skończyć. Ja w ogóle sobie piszę grę, bo trochę zaekspiłem. I to jest bardzo miłe. Zaekspiłem. Jestem bliżej levela już, no całkiem blisko jestem, to będzie tysiąc expa. tysiąc hakiem. A to jak dobrze pójdzie dwa kłeściki, jakieś takie bardziej właśnie główne, więcej dające expa i będziemy mieli level. Mówię, wojownik już będzie broń jednoręcznej, to będzie bardzo w porządku rzecz. Ja wiem, że idę w maga, ale wiecie, muszę się najpierw trochę wzmocnić. Czymś, co nie wymaga, wiecie, broń do biała nie wymaga dużo pieniędzy, bo kupić sobie broń można szybko, łatwo. Można też dobrą znaleźć jakąś zawsze. Może nie tak dobrą na razie, jaką możemy kupić. O, wiecie, nie ma strzał do tego. Nie, nie wymaga many, ani zwojów do zaklęć. Więc muszę, muszę rozwijać, żeby jakkolwiek wzmacniać powoli bez jego, bo wiecie, jakbym poszedł od razu w manę, to co bym z tego miał, gdyby zaraz mi się zwoje skończyły. A nie dość, że zwoje mają ograniczoną ilość N P C-ty nawet, to jeszcze wymagają many. Dobra, się uleczę. I tam są bandyci w tej jaskini. Bandyci. Wiem, ja tak pięknie no, zapisuję te save'y, że ja jestem wzruszony urodą. Tylko potem jak muszę zacząć odcinek, to nie pamiętam, który koniec jest którym końcem, nie? Rozerwę cię na kawałki, a nie? Ten mówi inaczej. Jeden mnie zauważył, mam nadzieję. Jak jeden, to bardzo miło. Drugi mnie zauważył, znaczy usłyszał. Oj. O, trzech tam jest, Smo- spoko. Kiepsko, się nie najeża. Jeśli uda się jakoś wyciągać pojedynczo, to okej, to bardzo spoko. I wydaje mi się, że da się to jakoś zrobić, wiecie? Tylko one już od razu nie będą tam walczył w nim w tej jaskini, tylko wyciągnę go poza tę jaskinię. Jak zauważycie, na początku jeden zaatakował, potem oni tam jakby usłyszeli i oni tak jakby się po jakiejś chwili ogarniają, że coś jest nie tak.
Doigrałeś się.
Okej. Z jednym walczyć mogę jak najbardziej. Patrzcie, tam się już nawet nie wybiegają z jaskini.
On już walczy na wojownika. Podoba mi się, niby tam tylko trochę kolorystycznie zmienili zbroję, ale to jest bardzo fajnie zrobione, bo patrz, jak oni się fajnie wtapiają w otoczenie. Tak bardziej bandycko, żeby zasadzki robić, wiecie. To już jest bajer moim zdaniem. Jak, tak samo jak ta zbroja w poprzednim odcinku, ta co została zrobiona na wygląd tej właśnie strażników sędziego. Okej. Za tych to jest ekspert lodu. Oczywiście byłoby miło, gdyby to był ten pierwszy, który od razu daje rybę, ale znając życie, to rybę będzie miał ten ostatni. Yy, zekspiłem. Bandyci, bandyci. Dobra, jeszcze raz ten sam save, niech będzie, pomyliłem się. Dobra, jednego udało się już zakosić. Mam nadzieję, że tam będzie ich tylko trzech, to będzie w porządku całkiem. Teraz jak wyciągnąć drugiego?
Doigrałeś się.
Okej. Kuźwa, to ten z łukiem. O, fuck, fuck, fuck. O, poczekajcie, drugi biegnie. Świetnie. Ja z tym stanem zdrowia to nie powinienem się w sumie cieszyć. <laughs> Ale może się uda. Albo zrobię inaczej. Uleczę się w ten sposób. Okej, i teraz skupienie. Ten też walczy na wojownika. Ale ten ma już szybszą broń. I to o trzydzieści ataków większą. No ma tę szpadę. O Boże. Dobra, uleczę się. W sumie fajny jest ten biznes z tym ule uleczaniem się, tylko że <laughs> mikstury to kosztuje. Jakby mi jadło szy na szybko na przykład dziesięć roślinek, to ja bym po prostu w niebie. No ale cóż, jak wymaga tego gra, to mogę czasami przecież tą miksturkę zużyć.
Okej. Świetnie, już będzie drugi bandyta dzisiaj. Jeśli go zabiję w końcu. Wow, dobra. Dwóch bandytów. Pałasz bandyty. O, fajnie, przyda się. Jeden będzie nam potrzebny też do wykonania questa. Jak widzicie, coś wam pokażę. To jest napisane, że jest na rękojeści widnieje litera F. To jest... Wiecie, o co chodzi. Jeśli nie wiecie, to to jest dobry powód do oskarżenia. Kogoś, kto ma imię na F. Zresztą ja już wam zdradziłem w ostatnim odcinku, <laughs> kto to jest, ten handlarz. Zresztą pewnie większość was wie, że tyle osób przeszło Gothica w świecie. A jeśli nie samodzielnie, to już na YouTube jest tyle let's play. Dobra, trzecia mikstura dzisiaj, słabo. Kryty, proszę, wchodźcie. Niby jeden na cztery powinien wchodzić, nie? O, teraz dwa pod rząd, ćwiczenie. Dobra, wpadłem w rytm. Wow, trzech bandytów, jeden człowiek, rządzę. Znaczy bandyci to też ludzie w sumie. Ale jeden Wezi. I siekierka, łuk, strzała, roślina, roślina, tak, w skrzyni jest ta ryba, dobra. Yy, co to jest? Skóra owcza, dobra. O, jest też tabliczka, miło. Szkoda, że to najtańsza skóra, ale no cóż, nie ma co się obrażać. Ona tam chyba jakieś grosze kosztuje. Właśnie tu są skrzynie pułapki, może ja zapiszę. No ta nie miała. Jest dziwnie wyglądająca ryba. Dobra, to się inaczej nazywa. Mm, tak. I gdzie ta ryba? Bo ja ją chyba tutaj. Nie, tutaj, here. Jest w rybie ukryta notatka, teraz notatka śmierdząca gdzieś będzie. Tutaj, nie, tutaj. Śmierdząca notatka w rybie schowana była. Nie wychylajcie się, straż zaczyna coś podejrzewać. Nic nie róbcie, dopóki znów się nie odezwę. Halvor. Halvor? Jaki Halvor? O co chodzi? Halvor? Fernando! Mod? A może zawsze to był Halvor? Nie. Fernando powinien być. No nie tego, tylko... Boże, Bezi, proszę cię.
Okej, dwie skóry do przodu. O Boże, kurwa, szkielet. Spierdalam. Spierdalam. A nie, dobra, on chyba się na wilki rzucił. Byłoby śmiechowo. W ogóle ten dzik ucieka przed wilkami. Tylko wiecie, dzik jest dużo silniejszy. O, łuk plus jeden, miło. Czyli jednak nadal to jest. Ile mamy łuku? dwa siedem procent mamy, o kuźwa. O kurwa, o w dupsko. Ja jebie. Nie, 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 nie dogonat. Dobra. Dobra, dobra, zostawił. Uff, ja pierdzielę. A zaskoczyłem się, tak mi się wydawało, że muzyka się powinna skończyć, więc myślę sobie zobaczyć, coś za mną jest. Tu, kurwa, szkielet. Zobaczmy, jakie mam. O nie, jeszcze nie, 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 dobra, poczekajcie, pobiegnę dalej. Na wszelki wypadek. Yy. Łucznica dwa, kusznictwa jeden, żywotności, yy, żywotności, żywotności, magii, jednoręczna broń. Będziemy naprawdę silniejsi, jak już się nauczymy tych języków, będziemy naprawdę dużo silniejsi.
Nie musisz mnie o to pytać.
No oni gadają sobie normalnie, oczywiście dopóki my nie podejdziemy.
Tego jest więcej, wiesz?
Tego jest więcej, wierz mi, dokładnie. Też tak uważam, stary.
Ludzie mówią różne rzeczy.
Dziwne mówią ludzie rzeczy.
Nie mów, że to nieprawda.
Nie mówię. Yy, hmm, hmm, hmm. Zryłem na surowo dwa raty. Ło, to musiał być kozakiem, widzę. <laughs> Yy, najemnicy, burda, sieka, śmierć. Co jest kurwa?
Nikt mnie...
Cipo?
Nie wiem, co cię tu przygnało, ale lepiej zapomnij o tym i ruszaj w dalszą drogę.
Aż się napiję, bo się zdenerwowałem. Jestem Innos minus jeden, Beliar jeden. Jestem zły.
Hej, ciągle tu jesteś?
Hehe.
Kim jesteście, chłopaki?
Rozerwę cię na kawałki!
Wędrownymi błaznami?
Sam tego chciałeś. Wciąż będę się... Engardo! Za... Teraz kolej...
O kurna, oni umierają. Oni powinni to wygrać bez problemu. Akil umarł. O co chodzi? Zginął Akil, rozumiecie to? To w ogóle nie było w planach. <laughs> On powinien być nieśmiertelny, bo on jest potrzebny do wykonania questa jakiegoś tam. Znaczy nie jest potrzebny w sumie, ale jest dla niego quest. Jak mam wykonać dla niego quest, jak on nie żyje? Akil, please. Może z tym pogadamy.
Nikt nie chce wiedzieć. Coś nie tak!
Nie!
Szybki lód. No zabijcie go już, no. Ale sieka. Czy ty laskę bijesz? Stary, on kat jest nieśmiertelna, widzę. Znaczy śmiertelna, ale wytrzymała.
Tyle na ten...
To twój koniec, padalcu.
Boże, wszystko zdobyłem, rządzę.
Dzięki Innosowi.
Jest to expa, jeszcze jestem Bogiem.
A myślałem, że mój czas dobiegł końca. Nazywam się Akil. Uprawiam ten skromny skrawek ziemi.
Kim byli ci ludzie?
To byli najemnicy z gospodarstwa Onara. Ci dranie znają się tylko na grabieżach i mordach. Bałem się najgorszego. Ach, cóż, dzięki Innosowi, że do tego nie doszło. Powiedz mi, co mogę dla ciebie...
E, nic pod warunkiem, wszystko jest okej, więc expa.
Nic. Pod warunkiem, że wszystko jest w porządku.
Jesteś wyjątkowym...
Okej.
Słyszałeś coś o zaginionych mieszkańcach miasta?
Jeszcze sto expa, jestem geniuszem, słuchajcie.
A to paradne. Czy słyszałem? Kilku moich parobków też gdzieś przepadło. Choćby Tonak i Tabor, którzy pracowali na polu. Trzy dni temu przepadli jak kamień w wodę. Wiem, że nie opuściliby farmy bez słowa. W końcu nie trzymałem ich tu siłą. Po prostu zniknęli i co gorsza, nikt... Jeśli ich spotkasz,
Okej. To miło.
Muszę już.
Musimy... Teraz patrzcie, jaki myk zrobimy. Bo to na moście z tych bandytów full i ich się nie da. Uwierzcie na słowo, nie da się ich chyba pojedynczo wyrwać. Szczególnie, że oni nas, zaczynają do nas pizgać łukami większość. Ale niektórzy pobiegną za nami. I my po prostu zgarniemy ich do tych wieśniaków. Zauważyliście, oni sobie jakoś tam radzą. A w kupie siła. W kupie nic nie rusza. Oprócz much. Ale to już nieważne. I jakoś to wygramy. To będzie bitka. Jestem gotowy na ciężkie solo. Byle chciało mnie dostać. A może uda się ich pojedynczo wy wyciągnąć? O, fajnie, dobra. Przynajmniej na razie jednego się udało. To jednego ubijmy. Exo dla nas, wiecie o co chodzi. Cofnę się, żeby tam nie wychodzić na widok tego łucznika. Zaraz go zasiekam, posłuchajcie, ja się nie pierdolę w tańcu, ja jestem mistrzem tanga. Jak chcesz ze mną kozak lecieć w balet, to potańczymy.
O Boże. Hehe. Słuchajcie. Grzmoce tych dzisiaj, tych bandytów w ogóle wydaje mi się, że w tym modzie dużo więcej hajsu mają. Tak na nich niewiarygodnie zarabiamy, słuchajcie, że aż w głowie się przewraca. Oni... Zauważycie, prawie każdy ma po czterdzieści monet. To jest naprawdę dobry wynik już. Kiedyś tego nie było. Bitka dalej, sejwujemy na tym samym sejwie. Kiedyś tego nie było, się pozmieniało w tych modach. Może jest i trudniej, ale jest bardziej opłacalnie. O kurwa, ale dostałem strzałą się. Dobra. <laughs> Dokładnie. Bitka. Powiedział ten ziomuś do mnie, to już koniec śmieciu i szukałem save'u koniec. Jak, jak, jak ten mózg człowieka działa, to przechodzi ludzkie pojęcie. Mm. No jak się nie uda przez tego łucznika, to możemy jeszcze zajść ich od tamtej strony, z której stoją tamci. Może się uda wyciągać ich po kolei bez łuczników.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Patrz, jak jestem unikliwy. O kurwa.
Zasłużyłeś na to, gnido!
Dobra. Chyba będzie trzeba zajść ich od tej drugiej strony niestety. Aczkolwiek jest jeszcze jeden sposób i jeszcze go wypróbujemy. Bo tak widzicie, chciałem pojedynczo, chciałem się z nimi mierzyć. Zrobimy tak jak mówiłem. Weźmiemy ich, żeby walczyli z bandytami, tylko trzeba przebiec tuż przy nich. Trzeba zrobić tak, że jak przebiegnę obok tego łucznika, to on zmieni broń, bo poczuję, że trochę z łuku bez sensu strzelać, ale on jest jakiś ultracelny.
To już koniec, śmieciu!
Ach, nie zdążyłem H kliknąć. Dobra, jeszcze raz. Najwyżej zmarnujemy, no, znaczy zmarnujemy, wykorzystamy jedną miksturę. Mam tak w głowie to zakodowane, słuchajcie, że to już marnowanie jest, nie? Tak samo jak w LoLu gramy, to nigdy flesza nie chcę użyć, bo zmarnuję flesza, po co, jak on mi się kiedyś przydaje. Jak mi się przydaje, to go nie używam, bo, bo go zmarnuję. Dobra, dobra, uda się to, uda się spokojnie, ludziska. Nie wiem, czy taka ilość bandytów to przypadkiem tych wieśniaków nie wybija. Ale już kilka się podało.
Uciekaj! Najszybciej jak tylko potrafisz!
Okej, trzech powinno być... To wieś... Tamci wieśniacy jeszcze powinni sobie poradzić, ale... Pewności nie mam. Ten kozak. Wszyscy objęli jego taktykę, widzę tam. Oni śpią teraz, super. Trzeba im wbiec do domu.
Uciekaj! Najszybciej jak tylko potrafisz!
Eee. Gdzie wy jesteście, lamusy?
O, w pizdu, ale kryty wchodzą. Ale fajnie, że wszyscy są tu zorganizowani. No, ej, cofałem się, nie powinienem atakować. Ale... Jak się cofam, wiecie, to jest ten, ten... Może ja bronię wyjąłem w ogóle. Właśnie, chyba bronię wyjąłem, to cofanie się nic nie dało, dobra. My błąd, my bad. My błąd, dobre, dobre to było. Wiecie co, a może w ogóle rzeczywiście zaczaję się od nich z tyłu. To trzeba będzie trochę drogi nadłożyć. No dobra. Bo trzeba tam pójść od strony... No od drugiej strony. Leczniczy korzeń, miło. Najsilniejsze mikstury lecznicze się z... Nie, najsilniejszy się robi w ogóle z tego. Z tak zwanego... Nie, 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 dobrze, z tego się robi najsilniejsze. Chociaż pełnia życia, nie wiem, czego się robi pełnia życia. My będziemy używać y, tych y, krwiopicowych ogonków, tam żądeł, żeby używać pełni życia, chyba że moderzy usunęli to, bo to moim zdaniem było O P, to moderów pewnie też. A jeśli nie, to dobra, to spoko, wykorzystamy to. Nie, Bezi, please. Nie o to chodziło. Widzę, że coś ominąłem. Boże, sztukę złota zostawi... Czy ja byłem głupi, czy niewidomy, czy jaki byłem? Możemy się kimnąć w farmie Orlana. To jest duży plus, bo mamy za free, bo jesteśmy członkiem... Znaczy przynajmniej jego zdaniem jesteśmy członkiem pierścienia, bo dostaliśmy pierścień od Laresa. Tak naprawdę powinniśmy móc y, kimać się w tej karcie dopiero jak wiecie. Będziemy byli w tym, jakbyśmy byli dopiero w tym wodnym kręgu, ale...
Kiepska sprawa.
Trzeba po prostu słuchać.
Znasz gościa z zasłoniętym okiem?
Widziałem go już kiedyś.
Nowego.
Twardziel. Wynajmował kiedyś u mnie pokój przez jakiś czas. Miał ze sobą olbrzymi kufer. Gdybym go ciągle nie męczył, pewnie w ogóle by mi za ten pokój nie płacił. I tak specjalnie się z tym nie sp... A pewnego dnia nagle zniknął razem
Okej.
Ile bierzesz?
Nie można na tym polegać.
dla brata pierścienia. Oto klucz od pokoju.
Okej, to jest świetne.
Sam by na to nie wpadł.
Brat pierścienia, władca pierścieni szmaty. A w ogóle byłem na Hobbicie trzecim. I powiem wam, że... Że film jest dobry, trzeba przyznać, że nie można mu odmówić, że jest złym filmem, ale... Już jest taki trochę przegięty, wiecie, tam efekty specjalne. Władca Pierścieni był taki bardziej poważny i, tam, i to się fajnie oglądało, bo on był taki tolkienowski, wiecie, tam się działo. A Hobbit już poszedł w taką bajkę, że dużo się dzieje, ale tak...
To żadna tajemnica. Zabieraj łapy!
To rzeczywiście prawda.
Na przyszłość trzymaj łapy przy sobie! Nie mów, że to nieprawda.
Y.
Kiepska sprawa.
Zbugowałem się, a tam zabili kogoś zamiast mnie.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Ale bug.
To tylko plotki.
Bezi, please, proszę cię. Nie mogę na escape'a kliknąć. Ech.
Mnie mówi co innego.
Niedobrze.
Nie musisz mi tego mówić.
Dobra, ludziska, to ja tu zakończę odcinek. Mniej więcej w czasu się zmieściłem. I następnym razem już wrócę do bugowanej wersji. No, znaczy bez tego, co tu widzicie.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Do usłyszenia, Eldo Presidento. Peace out.